A na koniec jeszcze o podróży na Marsa, bo o tym mówi się już nie czy, tylko kiedy, a śmiałkowie po tej planecie podróżować będą być może łazikiem marsjańskim zbudowanym przez studentów Politechniki Łódzkiej. Pojazd odnosi ogromne sukcesy, teraz zakwalifikował się do finału jednego z najbardziej prestiżowych konkursów robotów mobilnych na świecie. Oprócz łazika do Abu Zabi pojadą jeszcze trzy inne roboty, a o wszystkich opowie Magdalena Komorowska.
Łazik Raptors i trzy drony już w marcu wylądują w Abu Zabi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Skonstruowało je szesnastu studentów.
Zawody wydają się prestiżowe, ponieważ zgłosiło się do nich ponad trzysta zespołów i są to zespoły z bardzo prestiżowych uczelni z Ameryki, z takich jak Yale, Stanford, czy z Niemiec, z Wielkiej Brytanii.
Sukces cieszy tym bardziej, że drużyna z Politechniki to jedyny reprezentant Polski. A dostać się do finału łatwo nie było. Zbudowane przez studentów roboty przeszły przez trzy etapy trudnych eliminacji, w których na początku konkurowały aż sto czterdzieści trzy zespoły z całego świata. Do finałów dotarło tylko dwadzieścia osiem drużyn.
Chcieliśmy zobaczyć, jak się nasz robot zachowuje, jeżdżąc po piasku, w wysokich temperaturach, w wysokim nasłonecznieniu, jak kamery widzą w, w, w całkowicie innym środowisku, jak się zachowują czujniki, czy powiedzmy G P S działa, czy czujniki skanerowe, laserowe dobrze działają.
Łazik to niewątpliwie pojazd przyszłości. Może być wykorzystywany w różnych dziedzinach życia.
Jeśli w jakiejś elektrowni nastąpi awaria, robot będzie mógł sam pojechać i, i dokonać napraw.
Na konkurs jadą też trzy roboty latające, drony, które są skonstruowane do podnoszenia ciężarów. W Abu Zabi czekają na nie trzy konkurencje.
Jedna z nich to start i autonomiczne namierzenie znanego nam już znacznika, który jest osadzony na platformie poruszającej się po ósemce o odpowiednich wymiarach i autonomiczne lądowanie na tym znaczniku w czasie poruszania się właśnie tej platformy.
Te drony to pojazdy o szerokim zastosowaniu. Mogą na przykład sprawdzać, czy na danym terenie jest bezpiecznie. Mają też inne zadania.
Udzielanie pomocy, czy też szybka, szybkie niesienie pomocy, informacji o tym, że jest potrzeba, po, po, po inspekcję wszelkiej maści, chociażby, nie wiem, sieci trakcyjnych.
Teraz studentów czekają jeszcze ostatnie prace nad ulepszeniem pojazdów i finał konkursu. A nam nie pozostaje nic innego, jak tylko życzyć powodzenia.